Polecam wam gorąco, w której autor dowodzi, że tych zawodów i prac bez sensu we współczesnym świecie jest tak od dwudziestu do trzydziestu procent, których mogłoby nie być, typu, nie wiem, pracownik firmy I T, która outsourcuje swoje obowiązki do innej firmy I T i człowiek jedzie przez pół kraju, żeby przestawić komputer w biurze z jednego pokoju do drugiego, bo ta firma już nie zatrudnia informatyka, a mogłaby.
Mm. Mm.
Wiecie, że po prostu jest dużo takich prac bez sensu.
Mm.
I co ciekawe, wniosek z tej książki, jeden, który już tam jest dla mnie oczywisty, że wykonywanie pracy bez sensu, że wiesz, że ona jest w ogóle nieużyteczna i mogłoby jej nie być, jest bardzo obciążające dla osoby, która ją wykonuje, nawet jeżeli ona nie jest czasochłonna, nawet jeżeli możesz się nudzić dziewięćdziesiąt procent czasu w swojej robocie, to jednak mamy jakąś wewnętrzną potrzebę jednak tego, żeby to było coś po coś, nie?
Mhm. Tak.
To robienie, nie?
Przydatne.
Przydatne.
Przydatność czy no, przynależność i, i, i widzenie jakiegoś no, efektu, rezultatu swojej pracy.
Mhm.
Misja na Marsa.